Dobra ludziska, dzisiaj wam pokażę, jak przykręcić głowicę w renówce. Tutaj mamy śruby przygotowane i nasmarowane wszystkie. Tutaj mam już nowy pasek założony. Uszczeleczka, wyczyszczony blok. Tutaj cofnięte tłoki, żeby tam się zaworki nie podparły. Tłoki, z rączki wycieram. Założę głowicę. Załapię śruby i będziemy skręcać. Tutaj mam specjalistyczny sprzęt. Wszystko będzie profesjonalistycznie. Dobra. Mamy wszystko, co potrzebujemy. Dobra, zakładam głowicę. Wszystko jest ok. Tu jeszcze pokaż powierzchnię głowicy. Splanowana, wyczyszczona. No i zakładamy sobie. Nie mam wszystkich kołków i muszę sobie ustawić ją. O, tylko jeden kołek, ale tak będzie ok. Uszczelka jest dobrze. Teraz śruby. Krótsze będą z tyłu. O, mam tu śrubki. Jeszcze czekajcie, wszędzie jest uszczelka. Jeszcze z tyłu zobaczę. Później nie było zdziwienia. Dobra. Jest ok. Najpierw dam krótsze, żeby się nie pomylić. Cyk. Cyk.
Puściłeś bąka?
Nie.
O.
A co?
Nic, bo zajebało.
Mamy załapaną głowicę.
Uszczelka jest równo, nie jest przesunięta. Nigdzie nie wystaje. Dobra. Tutaj mamy schemat, jak się przykręca śruby. Teraz wytłumaczę, o co chodzi. Tutaj mamy pierwszy etap, pierwszą, drugą śrubę. To jest tutaj obrazek. Mamy ustawienie, to się czyta w ten sposób. Śruby, jak idą. No i po prostu pokażę, o co chodzi. Ja mam pierwszą, drugą. Później 3, 4, 5, 6 i resztę. Później trzeba odczekać 3 minuty. I ten znaczek oznacza, że poluzować. Pierwszą, drugą, tyle ile tu piszę. I tak samo się przekręca. I resztę tak samo się robi. To ja pokażę teraz. Ustawiamy sobie na 20 tonometrów. 20. No i przykręcamy. Pierwsza jest tutaj. Słuchaj, trzask. <laughs> To oznacza, że można skończyć. No i dobra. I od razu 110 stopni, ale nie mam miarki, więc po prostu odmierzamy sobie takie coś. Tutaj mamy 90 i dojeżdżamy sobie jeszcze kawałek. Mamy 110. I to samo tutaj. Aby w miarę było równo. Tak mamy 90 i jest 110. Teraz robimy, no dokładnie, i dalej robimy to samo.
Wszędzie ta jebana matma.
Teraz 3. Trzymam w tym miejscu trzecią śrubę. 90, 20 stopni na 3. Później mamy 4 po przekątnej, 5 naprzeciw i lecimy takim ślimakiem. I tutaj mamy 6 po ukosie, po przekątnej. No i teraz trzecia. Mamy 90. Dociskamy do mniej więcej do 10. Dobra, lecimy tutaj na tą śrubę. Mamy na prosto, tu będzie gdzieś 90. 90. Delikatnie dojeżdżamy. Jest to. <clears throat> Tutaj mamy piątkę tu.
90, delikatnie, mamy 100. Jest 90, znaczy prosto. Tu mamy 90, szósta śruba, delikatnie dojeżdżamy, jest 100. I teraz kolejne 7, 8, 9. To mam 7 tutaj mamy. Jest trzask. 8 po przekątnej. Jest trzask. Tutaj mamy 9. Trzask. 10, trzask. Robimy to samo. Tu mamy 90 trzeba jebnąć. O. I delikatnie mamy 100. Teraz tu. Można sobie ustawię, żeby wiedzieć, o co chodzi. O. 90, delikatnie jest 100. Dziewiąta śruba. 90, delikatnie jest 100. 90, delikatnie mamy 100. No i czekamy 3 minuty. Dobra, minęło 3 minuty i lecimy dalej. Ogólnie niby prosta głowica, ale dokręcanie jest trochę skomplikowane, bo w innych autach normalnie jest pokazane wszystkie śruby, nie tak po kolei, tylko wszystkie śruby. Od razu dokręcasz momentem na przykład 30 stopni, znaczy 30 Nm, później drugi raz dookoła wszystkie 60 i później dwa razy 90 dookoła wszystkie. A tutaj mamy już trochę skomplikowane, więc teraz odkręcamy 20 Nm plus 10, nie. Po prostu luzujemy teraz tu pierwszą śrubę. O, luzujemy sobie i drugą. I dokręcamy jeszcze raz. Nie luzujemy wszystkich naraz. Tylko po kolei, tak jak jest pokazane na schemacie. Jakby było pokazane, że wszystkie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, to byśmy wszystkie luzowali. A tak to luzujemy i od razu dokręcamy, tak jak tu jest pokazane. Dobra, pokażę. Mam. 9, jest ten 20. 20. No to już mamy więcej, bo jest 110 stopni, no to dojedziemy sobie tak i trochę mocniej. O, tak. I tu mamy gdzieś 110. No i nie trzeba nawet mieć takiego kątomierza, bo na wyczucie takiej śrubki można, czujesz od razu, czy sprężynuje, czy nie. Tutaj mamy trzecią. Luzujemy. Luzujemy trzecią. Czwartą.
Piątą. Szóstą. To się dojebało już. O. I teraz powtarzamy 20 Nm. Trzecia. Przekręcamy. Trzask. Czwarta. Trzask. Piąta. Trzask. Szósta. Trzask. No i teraz znów wracamy do trzeciej, to jest trzecia. Dajemy 90 sobie. Już czuć, że jest opór. Kręcamy gdzieś tu 110 i tyle starczy. Tutaj nie, tutaj czwarta jest. 90. Dojeżdżamy delikatnie, mamy 110. Kurwa, męczące to jest. Tutaj mamy piątą, tu mamy piątą. 90. Delikatnie dojeżdżamy. 110. To są dziesiątki śruby, więc kurwa ich nie trzeba kurwa berem dopierdalać. To jest szósta, tak, szósta. I już czuć kurwa, że jest zajebane. Dobra, co ja robię? Luzujemy kolejne 7. 7 jest tu. Luzujemy sobie śrubę. Później mamy 8 tu. Luzujemy. 10. Nie, 9. Luzujemy, tu jest 9. I luzujemy dziesiątą. No. Już poluzowano. Poluzowałem, dobra. I z powrotem. Mamy 7, 20 Nm, trzask, 8, trzask, tu 9, trzask, 10, trzask. No i robimy siódmą, 90, dojeżdżam, mam gdzieś 110. Nie tą, zawsze mi się tam myli. Patrzę na schemat. 8, mamy ósmą, 90, dojeżdżamy, jest 110. Mamy 90, dziewiąta śruba, tu mam gdzieś 90, 110. No i ostatnia. 90, dojeżdżamy i mamy 110. I głowica po takim zabiegu jest dokręcona i nie musimy jej mocniej dokręcać. Już. Tylko zawsze ja sobie jeszcze sprawdzam.
Po prostu na wyczucie. Na pewno jakieś nie opuściłem. Jakoś tam mocniej nie dociskam, tylko po prostu tak, żeby czuć śrubę. I ja to tak po kolei, jak jest na schemacie. To jest 6. Tutaj już mam 7. 8. 9. 10. No i głowicę mam przekręconą.